Siemanko, zapraszam Was na kolejny odcinek z konstrukcji. Przygotowałem kolejną bryłę, więc przechodzimy od razu do roboty. Dzisiaj zajmiemy się wykonaniem bryły, która będzie miała taki bok. Jest to dość popularne. Są też wersje, gdzie nie mamy fałdy materiału, tylko są tutaj osobne przeszycia. Będę to nagrywał w osobnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem takiej bryły. Jeśli chcę otrzymać torebkę, która będzie miała przykładowo trzydzieści pięć centymetrów wysokości oraz dziesięć centymetrów na podstawie, to żeby wykonać takie zaszycie, muszę doliczyć ekstra tyle centymetrów, ile ma podstawa. Czyli jak tutaj mam dziesięć, to do całej długości paska musi jeszcze dojść dziesięć centymetrów. Dlatego, że aby otrzymać coś takiego, to tkaniny musimy złożyć w ten sposób i przeszywamy tutaj na maszynie. I ten zakład, który jest tutaj, to jest z jednej strony pięć centymetrów i z drugiej strony pięć centymetrów. Więc teraz jaki potrzebuję pasek? Muszę wyciąć pasek o długości. Z jednej strony jest trzydzieści pięć, z drugiej strony będzie też trzydzieści pięć. Chcę, żeby podstawa miała dziesięć plus te dziesięć centymetrów na zaszycie. Czyli łącznie pasek na dziewięćdziesiąt centymetrów. No szerokość to już jest według uznania. I przechodzimy na maszynę. Środkową linią wyznaczyłem środek całego paska i po pięć centymetrów z każdej strony. Teraz składam to na środkowej linii i teraz na pięciu centymetrach. Spinam to w ten sposób i przeszywam na długości. I teraz druga strona. Mam zeszyte i wywracam.
Podstawa ma w okolicach dziesięciu centymetrów, czyli tyle, ile zakładaliśmy. I tak się prezentuje ten bok. I gotowe. W tym odcinku to by było już wszystko. Zachęcam Was do wspierania kanału. Mile widziana łapka, komentarz do zasięgu. Trzymajcie się, cześć!